Słuchajcie, my tak narzekamy teraz na naszych polityków, że zamęt sieją, czynią, ale nasza polityka potrafi być także romantyczna, giertyczna, wręcz leperyczna. Romantyzm, natchniona miłość w polityce. Nie podoba się to Jarosławowi Kaczyńskiemu, który powiedział, że od tego, co zrobił Rokita, znaczy, że wiedział o inwigilacji prawicy i nie powiedział, gorsze są tylko mordy. No, miał na myśli twarze Giertycha i Leppera. Mu się oni nie podobają. A przecież są tacy romantyczni, miłujący. Oto bowiem Andrzej Lepper i Roman Giertych ogłosili wczoraj, że są razem. Zaczęli chodzić ze sobą. Kupidyn nie próżnuje nawet w szambie. Jakież to piękne i wzniosłe. Płakaliśmy, my co bardziej wrażliwi, a łzy nasze wzruszenia jeszcze nie obeschły. I patrzcie, wśród tego tumultu politycznego i burz powodzi znalazły się dwa tulipany z pręcikami. Ach, lube kwiaty skłonności do siebie. To nie jest przelotna miłostka, błahostka, drobnostka, słówko rzucone mimochodem na pożarcie wiatru, zapomnienia. To lubość trwała jak ondulacja. Gdyż powiedzieli obaj, Roman i Andrzej, żeby od teraz traktować ich, cytuję, jak jedno ciało. Do tej pory mieliśmy braci bliźniaków przy sterach państwa, teraz doszli bracia syjamscy, zrośnięci ze sobą półgłówkami. Mamy w Sejmie Marka Jurka, to teraz doszedł Andrzej Roman. I Jarku, nie martw się ich związkiem, raduj się. Jarku, nie straciłeś Romana, zyskałeś Andrzeja.